W Zespole Szkół imienia Króla Władysława Jagiełły w Lidzbarku odbyła się konferencja podsumowująca dotychczasowe działania programu wspomagania uczniów w wyborze zawodu pod hasłem Laboratorium Mój Profil.
Program polega na organizacji wycieczek zawodoznawczych do lokalnych zakładów pracy. Wycieczki organizowane są wedle wspólnego scenariusza i są wycieczkami zaplanowanymi, celowymi.
Omawianym programem objęto uczniów klas siódmych i ósmych szkół podstawowych oraz ostatnich klas gimnazjalnych.
W dniu dzisiejszym uczestniczą dyrektorzy szkół, instytucji, przedstawiciele kuratorium, przedsiębiorcy oraz główni organizatorzy, a więc Warmińsko-Mazurska Strefa Ekonomiczna, jak i firma Altea, która jest głównym pomysłodawcą.
Zespół Szkół w Lidzbarku cyklicznie organizuje spotkania z przedsiębiorcami i konferencje dotyczące lokalnego rynku pracy. W niedzielę siódmego kwietnia w hali sportowej w Lidzbarku odbył się piąty jubileuszowy Lidzbarski Jarmark Wielkanocny. Wzięła w nim udział rekordowa ilość wystawców, rękodzielników, artystów i przede wszystkim największa jak dotąd liczba odwiedzających stoiska mieszkańców.
Jesteśmy na jarmarku wielkanocnym w Lidzbarku, w hali Mosir, zorganizowanym przez burmistrza Lidzbarka i Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury. Odwiedziło nas dzisiaj dwudziestu siedmiu wystawców. Wystawców z rękodziełem Koła Gospodyń Wiejskich, z Dłutowa, ze Słupa, z Nowego Dworu, z Bryńska. Jest Środowiskowy Dom Samopomocy, Stowarzyszenie Senior Wigor, jest nie, niezawodny żłobek. Wszyscy przygotowali na dzisiejszy jarmark, skoro wielkanocny, to tylko potrawy wielkanocne i, yy, i rękodzieło wiążące się z, ze świętami wielkanocnymi.
Zwiedzanie stoisk było okazją nie tylko do podziwiania misternych prac lokalnych twórców. Większość niepowtarzalnych prac była na sprzedaż.
Jak widać, jeszcze nie doszedłem do końca stoisk, a już troszeczkę w tych torbach jest. Wspaniały chleb, kartki świąteczne, różnego rodzaju ozdoby. Myślę, że jeszcze coś się uda zakupić. No, później będzie, będzie czym znajomych, gości, przyjaciół obdarowywać.
Piąty jubileuszowy Lidzbarski Jarmark Wielkanocny to już tylko wspomnienie. Kto wziął w nim udział, wie, że było warto. Kogo na nim zabrakło, zapraszamy za rok.
Postać świętego Wojciecha stała się bliska nam wszystkim. Od roku tysiąc trzysta pięćdziesiątego istnieje w naszym mieście kościół pod wezwaniem świętego Wojciecha. Natomiast dwudziestego czwartego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku Rada Miasta podjęła uchwałę o ustanowieniu świętego Wojciecha patronem naszego miasta.
Śliczna Pani, Matko Boga i ludzi na ziemi, Ty świata królową, Tyś gwiazdą na niebie, która wiedzie przed Jezusa wieczny tron.